H, I, S, T, O, R, I, A przygoda siostr Adams i Gomeza. Pewnego słonecznego dnia w Metinie trzy siostry Adams, Serafia, Selena i Shira, o biało-białych włosach spotkały się przy kowalo. Widząc, że mają questa, odały się do kapitana. Elo kapitan, powiedziała Shira. Elo siostry Adams, mam dla was zadanie. Idźcie do M4 i zabijcie papę Smurfa, bo zsyła swe okropne metiny na mą piękną krainę i moją willę. No, a jak mamy tam dotrzeć? Spytała Selena. Idźcie do teleportera i powiedzcie, że macie questa i ma was przenieść za darmo. Idźcie już, mam obiad. Dlaczego to jeszcze stoicie? Idźcie już. Odezwała się Serafia. A co z obiadem? Kopcie se w KFC po drodze. A teraz jazda mi stąd, bo macie krzywe ryje. Chyba odziedziczyłyście to po swoim starszym bracie Gomezie. To Gomez jest naszym bratem? Spytała Shira. Tak jest. Niestety dla nas wszystkich. Współczuję wam. A teraz idźcie wreszcie. Siostry Adams szły, szły i szły, a gdy wreszcie znalazły KFC, zamówiły sobie otka orka z ostrym sosem. Ruszyły dalej i w końcu doszły do teleportera. Elo, teleporter, przenieś nas. Wybieracie drogę do M4 za jedyne 1600 czy za jedyne 500 yang. Przysyła nas kapitan i powiedział, że mamy za free. Będziecie miały za free, jak znajdziecie mi futro wilka. Oki, ziomek, znajdziemy ci tyle fotra, ile tylko chcesz. Starczyć i nawet na perokę, brodę też. Na szczęście wilki były niedaleko. Panie wilk, potrzebne nam twoje śliczne brzydkie futro. No i co w związku z tym? O, nie będziemy tłumaczyć, daj nam je. Przynieście mi księżyc w nowio, to pogadamy. Siostry Adams udały się na rynek i kupiły księżyc za 40 tysięcy yang. Wróciły do wilka. Elo, panie wilk, mamy księżyc. Elo, siostry Adams, dzięki. Futro jest to mojego kompla, wilka z lasu. Że co, że tak. Biedne siostry Adams udały się do wilka. Wilk jednak był głodny i musiały go najpierw nakarmić. Dały mu rajskie mleczko, a on oddał swe futro. Kazał je jednak przebadać o biologa. Ten powiedział, że futro jest bardzo złej jakości. Wróciły do wilka po nowe. Dał im i znowu poszły do biologa. Zbadał je i powiedział, że je potrzebuje. Wróciły do wilka. On jednak potrzebował żółci swego kompla brązowego misia Zygfryda. Nie wiedziały jednak, który to, i zabijały wszystkie misie, jakie znalazły, lecz nie mogły znaleźć brązowej żółci. Przybył więc Gomezos na swoim siwym koniu. Zabił tylko jednego misia i znalazł żółć. Uradowane siostry zaniosły ją wilkowi. On jednak powiedział, że żółć ma być żółta. Szukały i szukały i w końcu znalazły różową żółć. Złowiły farbę i przefarbowały żółć na żółto. Zaniosły mu i otrzymały futro. Dodam, że dobrej jakości.
Z woli ścisłości, zaniosły teleporterowi. Wartę jednak przejął syn teleporta Woel, w którym wszystkie siostry Adams zakochały się. On z miłości do nich w nawiasie lub ze strachu przeniósł je do lochów małp. Kiedy siostry wzywały Gomezoesa, on nie mógł przybyć, bo właśnie pił browara. 10. Przeszły cały loch małp i jakimś cudem znalazły portal i przeniosły się do M4. Włączyły mapkę, pytały o drogę, lecz wszyscy brali je za nopki. Poszły do kowala, aby ulepszyć jedyną broń i zapytać o drogę. On w odpowiedzi spalił ich jedyny wachlarz plus 0. Poszły i same znalazły Smerfetkę, która była służącą papy Smerfa, która zaprowadziła ich do Smerfa. Papy, jestem Smerf, papa Smerf, powiedział papa Smerf. Wiemy, kim jesteś i gadaj nam zaraz, czemu zsyłasz te obrzydliwe i liche metiny na nasze zielone pola i łąki obrośnięte piachem, i wile kapitana Jacka Sparrowa. Sam nie wiem, jestem papa Smerf i jestem zły, błaha ha ha ha. Masz natychmiast przestać. Nie, nie, nie. Czego chcesz w zamian? Gomeza załatwione Gomezie, Gomezie. Przybył Gomez na swym Romako, siwym. O co kaman? Pyta Gomez. Właśnie zostałeś wspólnikiem firmy Papa Smurf and Company. Gratulation Noki, odpowiedział Gomez. Żaden Metin nie spadnie już nigdy na M1, tylko na inne M. Powiedział Papa Smurf. Siostry Adams udały się w drogę powrotną, znalazły inny portal i bezpiecznie wróciły do willi kapitana Jacka, aby poinformować go o wszystkim. Ocieszył się też z pozbycia się Gomeza. W nagrodę dał im na wieczność Woela. Wzięły potrójny ślub z Woelem, a następnego dnia rano dowiedziały się, że Woel nie żyje. Domyśliły się, że to wina starszej pani, gdyż od początku sprzeciwiała się temu ślubowi. K, O, N, I, E, C. Autorki, Selena i Serafia, obie jak się patrzy z rodziny Adamsów. Reklama. A. Gomez Adams, prawdziwy wojownik ożywa Gomplayera. Gomplayer do pobrania na stronie żal.pl lub w specjalistycznym sklepie informatycznym Obi w Bonko tylko za jedyne i niepowtarzalne 99 groszy. Oferta ważna do 31 lutego 2010 roku. Adams, Gomez Adams, poleca Gomplayera.